którego głosili, zapowiadali, cytowali proroctwa o nim. Nie rozpoznali go. Dlaczego? Dlatego, bracia, że skoncentrowali się na zaliczaniu praktyk religijnych, a nie rozwijali swojego serca w miłości. Bo Boga można pojąć tylko przez miłość. Tylko przez miłość. Nie przez zasady religijne, tylko przez miłość. I dlatego Bóg często będzie cię upokarzał. Będziesz przeżywał różne kryzysy. Będziesz wchodził w grzechy, z którymi sobie już dawno poradziłeś. Będziesz doświadczał jakichś niezwykłych słabości. I mówisz, Boże, dlaczego? Dlatego, żebyś nie wpadł w pychę z powodu religijnego doświadczenia. Bo można wejść w faryzeizm. I to jest wielkie niebezpieczeństwo dla każdego z nas. Będziesz chwalił się, ile godzin spędziłeś na adoracji, ile razy